Siemano, ja jestem Dawid. Dzisiaj szybko, krótko i na temat. Mamy tyle oto drewna trochę. Poewoluowałem i patrzcie. 26 dzień i zbudowałem tu chatkę. Na razie mam taką, o. Później pewnie to drzewo albo zlikwiduję. Ale uwaga. O tak. Mamy ocelota. Ocelota kota. Który o dziwo nie ucieka.
Kiedy wszedłem.
No nie. Kocie. Kocie, kocie, ja nie chcę cię skrzywdzić. Ech, generalnie nie wiem, czy wiesz, ale kocie, no ja nie chcę ciebie.
Tylko za złotówkę.
Albo nie.
Zajmuje czas. Jest dobry, prawda? Dobry, do zachodu.
Ach, ty kocie, ty. Zabiłem go. Jeden expa. Wyleciał. Wiem, zabiłem kota. Mogłem mieć kota. Coś tam by było. Ale wiecie. To żeby mi odstraszał creeper, to by prawie nic nie było, lecz włączamy już.
Jabłka
Potwory,
bo technicznie.
pochodnie
Jakie mogą być wzięte.
i wchodzę na moje drzewo. Oczywiście kiedyś to drzewo, no, zetnę, bo tu planuję taką średniowieczną wioskę. O, tak, średniowieczną wioskę, która będzie budowana, no myślę, to będzie koszt paru tygodni. Generalnie mam pomysł, żeby tam, o, tam, o, tam, na Trzech Króli zbudować króla, że tak powiem, Minecrafta. W sensie, że zbuduję takiego króla Minecrafta. <clears throat> No i generalnie <clears throat> mogłem sobie kota oswoić. Mogłem mieć kota, ale bez kota dostaję już kota.
Masakra, ludzie. Myślałem, że nigdy tej serii nie zrobię, lecz no. I w ogóle patrzcie, jaki mam słodki różowy stroik. Strój. Widzicie? Słodki, słodki, słodki strój. Strój. Zostaw łapkę w górę. Steve Dentelson każe ci to zrobić. Oj, bo się wbijasz już w moje różowe ciało. Okej. Prawda, że fajny strój, ale my też jednak pójdziemy do cave'ów. Co by na pewno zebrać? A no tak, ale ja jestem głupi, no ja miałem wziąć węgiel i patyki, a w sumie mówi się tak wungiel, wungiel się mówi. Ale Dawid już nie będzie was pouczał, bo pewnie Dawid nie wie. Okej. Albo nie wezmę. Bebe. Bandy na bandy! Wiecie, chodziłam na basen, niedługo będę chodził i sobie screen. O! Pod koniec od... Gdzie ja w ogóle idę? Boże! Generalnie swojego czasu parę bajek, filmów czy coś oglądałem i generalnie możecie słychać może moją myszkę. Generalnie idę dziś do cave'ów. Mam potworki, mam. A cóż by innego? Może jednak wyłączę.
Okej. Nieźle, nieźle. Długie te jaskinie. Okej. Powiedzmy, nic dalej nie było. I już. No. Okej. Mamy grzyb. Fajny odcinek. Szłam tędy, tędy. Ale już wychodzimy. Żelazo. Jedno. Pytamy się, po co mi jedno żelazo? Ale więcej jest, coraz więcej.
Witek.
Tata, nie strasz mnie. Wiem, wiem. Okej, na razie. Nie waż się, ja dopiero zacząłem odcinek. Wiem. Ludzie, generalnie zbieramy troszkę wungla. Nie mówi się węgiel, tylko wungiel. To takie bardzo trudne słowo. Wungiel. Nie węgiel, tylko wungiel. Bo gdy zrobię wungiel, to będzie wungiel. A więc mówię wungiel, bo to wungiel jest. Wungiel, bo wungiel. Rozumiecie? Jak ktoś was zapyta, jak mówi się kiedyś na węgiel, to powiedzcie wungiel, wungiel. Naprawdę to żartuję.
Generalnie miałem... O. Nie mówiłem! Masakra, ile już tego zużyłem. Okej, cieszę się. No. Wiem! Ludzie, powoli będę kończył. Ale uwaga. No. Nie żebym był niemiły, ale muszę jeszcze troszkę pokopać. Ponieważ wiecie, zapotrzebowania, niedługo Trzech Króli, muszę mieć surowce. Surowce. Po to, żeby zbudować tego króla Minecrafta. Wiecie, taka praca. Takie życie w sumie. Następnym razem na wyprawę wezmę sobie nitkę. Jeszcze na złość pada. Którędy? Do domu? Nie wiem. O, tam. Okej. Wyjdę na swoje drzewo, chociaż pewnie za parę odcinków nie będę mieszkał na drzewie, bo to trochę takie dziwne. Od kiedy człowiek mieszka na drzewie? Zrobię na pewno dach. Tak będzie bardzo mądry. Najważniejsza rzecz to słyszę, generalnie to <clears throat> jest deszcz, a więc tak. Ja wam przyrzekam, albo nie, coś takiego. Zrobię tak. Wyrzucę.
Rozbiorę się po prostu do naga i przyrzekam wam, czekajcie, że na Trzech Króli. Ej no! To nie miało tak wyglądać. Że na Trzech Króli zbudujemy tam tego króla. Pa! When it